Trzeba spakować plecak. Jeszcze długopis. Co? Dzisiaj test z matmy. Jak mogłam zapomnieć? Nic nie umiem. Świetny początek roku, Wiki. Chwila, ten plasterek mnie uratuje. Jeśli kiedyś znajdziesz się w podobnej sytuacji, użyj plasterka, aby schować pod nim mini ściągę. Musi ona być jednak nieco mniejsza od plastra. Teraz dokładnie przyklej go na palec. Zobaczysz, że zda egzamin. Dobra, gotowa na lekcję. Pierwsze pytanie, a ja już nic nie wiem. Idealna pora na skorzystanie z małej pomocy. Ach tak, teraz już pamiętam. Szybko, zanim cię nauczycielka przyłapie. Gładko poszło, co, Wiki? Czasem trzeba nakarmić mózg na lekcji. Ale chipsy to nie najlepszy wybór. Ale pyszne. O, chrupanie cię sprzedało, Mija. Musisz się nauczyć, jak być cichym podjadaczem. Przebij brzeg paczki ołówkiem i zawieś ją pomiędzy dwoma ławkami. Mam wrażenie, że lepiej tak smakują. O, nauczycielka na 10:00. Kiedy przyjdzie czas ukryć paczkę, odsuń ją lekko i zasłoń zeszytem. Dzień dobry, nic tu nie mam. Po prostu wciągnęła mnie lekcja. Kto dokonał tego odkrycia w 1902 roku? Nie nadążam z notatkami. Wiki ma jednak inne plany. Zamierza napisać wiadomość do Amy. Gotowa? Ognia! Idealnie. O, wiadomość od Wiki. Ciekawe, co chce.
Silence!
A, przyłapane. Następnym razem, kiedy będziesz chciała przesłać wiadomość w klasie, wybierz sprytniejszy sposób. Wyciągnij z plecaka zwykłą szczotkę. Dyskretnie przeczesz włosy, zero podejrzeń, prawda? Teraz złóż swoją wiadomość. I włóż do środka do szczotki. Pasuje idealnie. Hej, Wiki, chciałaś pożyczyć szczotkę. Proszę. Dzięki, Amy. Na pewno teraz uważnie słucham. Zobaczymy, co pisze Amy. Och, Tony mnie lubi? Wiedziałam, że mi się przygląda podczas lunchu. Yes. O tak, całkowicie koncentruję się na lekcji. Tak, tak.
Siedzenie z tyłu na lekcji to raj dla leserów. Ale to nie oznacza, że możesz sobie totalnie odpuścić. Co to ma znaczyć? Przepraszam, kończyłam tylko makijaż, już wszystko chowam. Kevinowi się jakoś upiekło. Nic nie szczaiła. A było blisko. Wracam do gry. Hej, jak to zrobiłeś, Kevin? Też bym pograła. Nie chce mi się uczyć. Podoba ci się sprytny zeszyt Kevina? Weź przedmiot, połóż go na środku i obrysuj ołówkiem kształt. Odłóż go na bok i wytnij scyzorykiem wzdłuż linii. Uwaga na palce. Teraz wyciągnij środek i gotowe. Idealnie. Możesz tak ukryć make-up i nikt się nigdy nie zorientuje. Genialne, co? Szybko, teraz nie patrzy. Czas na poprawę makijażu oka. Dobrze jest. Chyba nauczyłem cię więcej niż nauczycielka, co, Wiki? Uwaga, nadchodzi! Cicho! Widzi pani, jak sumiennie się uczymy tutaj? O mały włos. Fajne to łamanie zasad, co? Fajne, ale do roboty, ludzie. Macie przecież niedługo sprawdzian. Dlaczego moje powieki są zawsze takie ciężkie na lekcjach? Ej, nudzisz się, Sofia? Pobudka. Co? Kurka, znów przysnęłam. Chwila, mam pomysł. Chciałabyś mieć taki gadżet na mega nudnych lekcjach? Wydrukuj swoje zdjęcie w okularach, jak to. Wytnij oczy z oprawek. Teraz przyklej je na prawdziwe okulary. Taśmą dwustronną lub klejem. Pasują. Wygląda strasznie. Kiedy następnym razem będziesz walczyć z sennością na mega nudnej lekcji, załóż te cudeńka i odleć do krainy czarów. Hej, Sofia, czy ty... Sofia? Aha, wszystko jasne. Pożyczę jej potem notatki. Przydadzą się. Słodkich snów, laska. Uczenie się to sztuka. Dla niektórych. Wiesz, jak urozmaicić nudne notatki? Zawsze podkreślam tekst i przyznam szczerze, że wygląda trochę nieciekawie.
Co to za zakreślacz? Okej, pokażę ci coś, Sofia. Weź żółty zakreślacz i zabarw jego końcówkę innymi kolorami, o tak. Możesz użyć aż 3 różnych odcieni. Widzisz? Łatwizna. Spróbuj. Wow! Piękna tęcza tchnęła życie w nudne notatki z fizyki. Tak, ten zakreślacz właśnie skopał tyłeczek mojemu długopisowi. Nagle nauka nie wydaje się taka zła. Okej, Kolumb miał 3 statki. Niña, Pinta i Santa Maria. O kurczę. To ja? Ciii, lunch dopiero za 2 godziny. Ale obciach. Na szczęście mam przekąskę. Obym trafiła na czerwoną. O, nie jemy na lekcji, panienko? To nie przerwa. Dobrze, już odkładam. Wytrzymam do lunchu, muszę się tylko czymś zająć. Albo i nie. Mam tu jeszcze klej? Coś mi mówi, że Wiki ma jakiś pomysł. Użyj pustego opakowania po kleju, żeby ukryć smakołyki. Pamiętaj tylko, żeby wyjąć z niego klej. I tą część z dołu. Dokładnie wyczyść środek z całej chemii. I do dzieła! Weź ulubiony smakołyk, na przykład żelki, i włóż je do tubki po kleju. Przekręć, żeby się schowały. Idealnie. Zanim zadzwoni dzwonek, rozkoszuj się sekretną przekąską. Spokojnie, to tylko klej, nic innego. No wie pani, klej, żelki, takie tam. Lepiej je przełknij, Wiki. Gdzie by tu schować ściągę? Może nie do rękawa jak ostatnio, okej, Mia? Pamiętasz, co się stało? Skarpeta też odpada, bo znów gdzieś zgubisz. Nie wspominając już o atramentowym incydencie na ostatnim egzaminie. Hej, Mia, kłopoty ze ściągą? To może przyklej ją tutaj. O, po to właśnie są przyjaciele. Pamiętaj, żeby rozpuścić włosy. Chodź, bo się spóźnimy. Potrzebna mi pomoc. Amy, już czas. O, pozwól, że sobie poprawię te piękne włosy. Jest. Ktoś tu dziś dostanie szóstkę.
Hej, patrz, jak chodzisz, koleś. Moje notatki. Dobra, nie panikuj. Głupi chłopak. Może uda mi się to poskładać. Hej, mogę zszywacz? Porządek musi być. Z tego mają chyba wyłazić zszywki. Ach, gorzej być nie może. Zaraz, wiem. Jeśli masz przy sobie jakieś ostrze, zrób w rogu kartek dwa nacięcia. Teraz zegnij róg do tyłu i przełóż od spodu. I nie martw się, kartki będą się trzymać. Widzisz? Wiem, że jesteś pod wrażeniem. Mów mi, sprytna królowa.